Witam Państwa i zapraszam na wysłuchanie prognozy na październik 2019 roku dla osób spod znaku wodnika. Proszę Państwa, to będzie prognoza ogólna dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Natomiast z pewnością nie wszyscy odnajdą tutaj siebie. Jeżeli ktoś był zainteresowany indywidualnym czytaniem, czytaniem partnerskim, ogólnym albo czytaniem rocznym, jakiekolwiek pytania, to proszę o kontakt mailowy, a mój adres mailowy znajduje się pod filmem. Wodnik w październiku. Brawo! Dziesiątka monet. To jest Wasza obecna sytuacja, to jest zadowolenie, to jest dom, to jest rodzina. To jest również gratyfikacja finansowa, czyli albo Wam wpadnie coś ekstra, jakiś pieniądz, generalnie zadowolenie w jakiejś sferze finansowej, materia, ale też stabilne, stałe rzeczy, dom, rodzina. Fajnie, bardzo fajnie. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać? Karta zmartwychwstania. To jest karta w innych taliach nazywana jest sądem ostatecznym. Proszę Państwa, jeżeli były jakieś problemy, to Wy się odradzacie, po prostu powstajecie na nowo, jak Feniks z popiołów. Ale ta karta jest również kartą karmy, czyli prawdopodobnie myślę, że dla wielu będzie to jakby odrobienie karmy. Co to znaczy? To znaczy, że już się wszystkiego nauczyłem i spłaciłem wszystkie długi, tak? No ale tak jak mówię, tu mogą wracać sprawy. Od razu mówię, że to mogą wracać sprawy związane z domem, rodziną, to co wcześniej powiedziałam, z pieniędzmi, bo to jest karta, no to tak jak do sądu się idzie, prawda, że coś było wcześniej, a teraz musimy się z tym, że tak powiem, rozprawić. Więc pewne sprawy mogą wracać z przeszłości, o których już mogliście dawno zapomnieć, a teraz one się dopominają o jakby, no, załatwienie. O załatwienie. Przyczyna tej sytuacji, no to są kwestie finansowe. Okej, bardzo to, no teraz w tej konfiguracji to zdecydowanie się pokazuje. Kwestie finansowe, jakieś tutaj bankructwo, jakiś dług, braki, no niedobór. Tutaj jest jakiś brak. Ale proszę Państwa, w tej karcie jest również takie pozostawienie samemu sobie, więc to może nie tylko dotyczyć spraw związanych z finansami. Tu przyczyna tej sytuacji może być związana z tym, że też ktoś został sam, ale to, ponieważ to jest związane z domem i z rodziną, takie sprawy mogą do Was wracać w tym miesiącu i domagać się załatwienia. Co było w przeszłości? As buław. Proszę Państwa, jakieś przedsięwzięcie macie za sobą. Coś zaczęliście.
To może być związane z tym, że zarabiacie, tak? Czy związane właśnie z domem, nie wiem, zakup domu, bo wszystkie asy to są jakby nowe działania, tak? Coś nowego. Więc to mogło być kwestia założenia rodziny, kwestia domu, kwestia zarobków, tak? Taka tu się w przeszłości pokazała sytuacja, że coś zrobiliście po prostu, coś zadziałaliście, jakąś okazję żeście wykorzystali. O czym myślicie? No myślicie bardzo intensywnie chyba myślicie i nic nie możecie wymyśleć. Dlaczego? Dlatego, że dwójka mieczy to jest karta, która pokazuje trudną decyzję. Albo brak decyzji może tak. Jest trudna decyzja podjęcia i wy pewne opóźnienia tutaj macie. Próbuję Państwu ustawić dobrze ten podgląd, bo nie umiecie podjąć decyzji. Po prostu pewnych rzeczy albo nie widzicie, albo nie chcecie widzieć, bo dopóki ta osoba ma opaskę na oczach, to ona nie wie, jakie są argumenty za i przeciw, więc nie podejmie decyzji. Niestety. Tu jest trochę samo blokowanie się, żeby czegoś nie zrobić, od czegoś się nie odciąć, czegoś nie zostawić. W najbliższym czasie, co u Was? Karta głupca mówi o nowej drodze, o czymś nowym, o takim skoku na głęboką wodę, ale z wiarą, że się uda. I to już któryś znak ma dzisiaj, któryś z kolei w takim sensie. Ta karta może mówić o dzieciach, ta karta może mówić o nowej drodze zawodowej, o poznaniu kogoś nowego, wszystko co nowe w waszym życiu, nowa, nie wiem, nowe mieszkanie, wyjazd. Proszę Państwa, zaczyna się październik, więc tutaj podejrzewam, że kwestie wyjazdów na uczelnię czy rozpoczynania nowego roku akademickiego absolutnie to pokazują, tak? Wasze nastawienie w tej sytuacji. Znowu macie asa. As kielichów to jest dobre nastawienie emocjonalne, czyli jeżeli jesteśmy do czegoś emocjonalnie dobrze nastawieni, to już od razu powiem, że to już jest połowa sukcesu, bo to jest pozytywne myślenie, tak? Takie emocje dobre, nie jakieś negatywne, nie jakieś zamartwianie się, tylko dobre emocje. Co jeszcze w tej karcie? W tej karcie jest szansa na nową miłość, ale to jest wasze nastawienie, czyli jeżeli są takie osoby, które czekają na to, żeby kogoś poznać, bo są singlami na przykład, to wy jesteście w tym momencie gotowi, żeby wejść w nową relację. Bo wbrew pozorom, co widzę po wielu, wielu mailach prywatnych Państwa, nie zawsze jesteśmy gotowi na nową relację po zakończeniu starej. Czasami, nawet bardzo często, mam właściwie w zestawie pytań, mam pytanie o jakiegoś partnera, a jeżeli z nim się nie uda, to co dalej, tak? Proszę Państwa, pewne relacje trzeba zakończyć, żeby zacząć nowe. I tutaj u Was ta gotowość jest na to, żeby nową relację ewentualnie zacząć. Co w Waszym otoczeniu się dzieje? No, prawdopodobnie tak, prawdopodobnie nowa relacja u Was będzie. To jest przyjaźń, ale to jest też związek. Tutaj może się u Was zadziać. Wasze otoczenie Was wspiera, albo w otoczeniu poznacie, znaczy po prostu poznajecie kogoś, kto tutaj no, może fajny związek z Wami stworzyć, oparty na uczuciu, oparty na przyjaźni, na takim dawaniu sobie nawzajem. Super, bardzo fajne. Wasze nadzieje lub obawy. No macie nadzieję, że będzie sukces. No rewelacja, po prostu rewelacja. No gdyby nie to, że to jest dla wodnika, to bym nie uwierzyła, że to jest dla wodnika, prawda? Karta szóstki buław mówi o tym, że mamy nadzieję, że to, nad czym pracujemy, to, co zaczynamy, bo tutaj mamy dwa nowe początki. Nawet trzy bym powiedziała, że to przyniesie pożądane rezultaty, że to będzie sukcesem naszym, że to będzie nasze zwycięstwo, tak? I rezultat, ojejku, ale dziesiątka mieczy, no niestety wygadałam. Dziesiątka mieczy to jest karta, która mówi, że mamy czegoś dość. Zresztą z drugiej strony, jeżeli mi się pokazują te dwie nowe karty, znaczy inaczej, karty, które są związane z nowościami, z nową drogą, to ta dziesiątka może nie dziwi, dlatego że jak zestawię te dwie karty, to może podejmiecie decyzję o jakimś zostawieniu czegoś. Miecz spada i zostawiacie coś, zamykacie jakiś etap, zostawiacie, nie wiem, pracę, odchodzicie z pracy, rozstajecie się z partnerem, wyprowadzacie się z mieszkania jakiegoś, bo mi się tu cały czas pokazują nowe rzeczy, więc to może być i nowy partner, i nowe przedsięwzięcie, więc i praca, i życie prywatne. Proszę Państwa, pewne decyzje, które to mi się pokazują, trudne decyzje, mogą Was kosztować wiele nerwów. Tym bardziej, że Wy dużo analizujecie i w karcie dziesiątki mieczy to może doprowadzić Was do bezsenności, do depresji, do takiego zamartwiania się, ale podejrzewam, że Wy już zdajecie sobie sprawę, że tą decyzję trzeba podjąć. Jakąś decyzję o zakończeniu czegoś. To mogą być sprawy związane z domem, z pieniędzmi, czyli też praca. No ale bo u Was się pokazuje zupełnie coś nowego. No i rozliczenie. Tutaj się pokazuje u mnie tak rozliczenie z kimś, z czymś.
Bo to wraca, to będzie wracać jak bumerang. Jak się tego nie zamknie raz, a wygląda, że zamkniecie, to to będzie wracać non-stop. Trzeba raz, a dobrze. Okej. Zapytamy, o co tu może chodzić. Tu raczej emocjonalna karta mi się pokazuje, ale raczej taka zadowalająca, więc trzeba coś załatwić, żeby się uspokoić, bo to jest karta, która mówi o samozadowoleniu. I dopóki nas będzie coś gryzło, coś będzie nas męczyło, jakaś niezałatwiona sprawa, no to my będziemy niezadowoleni. A tu chodzi o to, żeby się odrodzić, żeby wreszcie powstać, tak, na nogi, stanąć na nogi, tak? Ale pewne rzeczy wygląda, że trzeba będzie zakończyć, trzeba będzie zdecydować coś. Może z bólem serca, może z bólem serca. Mamy tutaj wymianę informacji, mamy wiadomości, mamy korespondencję, mamy po prostu komunikację, więc chyba trzeba będzie komuś coś zakomunikować. Bardzo jestem ciekawa Państwa komentarzy, bo co jest w tym jakby pocieszającego w tym czytaniu? To to, że jakby kończycie nowe, ale to dlatego, że już nowe, kończycie stare, bo już nowe czeka na horyzoncie. Na waszej drodze już stoją nowe rzeczy, nowe osoby, nowa droga, nowy partner, nowy związek, nowa może ścieżka też zawodowa. Więc to jest jakby naturalna kolej rzeczy, że coś trzeba zakończyć, żeby coś nowego zacząć. No i teraz karta mówi, a co Ci podpowiada intuicja? No fajnie, więc dla każdego to będzie coś innego. Proszę Państwa, co to jest intuicja? To jest coś, no mówi się, że nieuchwytnego, ale to nie jest przeanalizowanie czegoś. To nie jest myślę, że to. Nie, intuicja to jest pierwsza myśl, która nam przychodzi. Bardzo ciekawa jestem, co Wam intuicja podpowiada, albo co już rzeczywistość podpowiada. Dlaczego? Dlatego, że miecze to jest też analiza, więc to nie jest tak, że to ma być znikąd. O, nagle coś kończę. Nie, nie, nie. Bo tutaj jest myślenie bardzo intensywne na ten temat. Bardzo intensywne. A co nowego u Was? No nowy, ale u Was jest nowy rozdział, absolutnie nowy rozdział. Proszę Państwa, mało tego, w tej karcie dokładnie jest pokazane, karta świat, pokazane koniec pewnego cyklu, początek nowego. Tu są nowe związki, sukcesy, być może dla niektórych nowa praca, nowe przedsięwzięcie.
No coś się musi skończyć, żeby coś się zaczęło, ale tak naprawdę to są zmiany na dobre dla Was. Naprawdę. Poproszę radę dla wodnika na październik. No ale oczywiście. Wy macie się odciąć od czegoś. Karta Królowej Mieczy to jest uniezależnienie się, to jest samodzielność, to jest przemyślenie czegoś, zostawienie czegoś. To jest w ogóle karta rozwódki, czyli kobiety niezależnej, kobiety, która jest doświadczona i poradzi sobie sama. Poradzicie sobie. Poradzicie sobie z tym tutaj, bo te miecze się tu pokazały. Absolutnie może być taki ciężki moment jakby podejmowania tej decyzji, natomiast to jest absolutnie dla Was rada i takie tutaj zakończenia się pokazują. No ciekawa jestem, co u Was. Czy to będą tylko związki, czy jednak też sprawy związane z materią. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Życzę Państwu dobrego miesiąca i pozdrawiam.